Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Wysiewu na rozsadę. Dziś będziemy wysiewać warzywo bardzo znane, warzywo, przyprawę, zioło, pietruszkę naciową. Nie trzeba chyba nikomu przedstawić. Ja tylko troszeczkę się usprawiedliwię, że dzisiaj na Pomorzu kolejny dzień bardzo silnych wiatrów. Szklarnia daje radę, <laughs> wytrzymuje, więc wszystko jest ok, jesteśmy bezpieczni, będziemy mogli nagrywać ten odcinek. Mało, że szklarnia była gdzieś tam w tunelach jakichś takich testowana na to, czy wiatr ją pokona, czy nie, to tutaj na Pomorzu w moim ogrodzie ona co chwilę przechodzi testy. No i na razie je zdaje już od ponad roku, prawie roku już zdaje te testy z tymi wichurami. Ale wracamy do pietruszki. Pietruszka, która jest uprawiana najczęściej jako roślina jednoroczna, a to jest roślina dwuletnia. Co to znaczy, że to jest roślina dwuletnia? A wysiewamy w pierwszym roku, ona wydaje liście, ma dużo tych aromatycznych listków, dobrze zimuje w gruncie i w kolejnym roku jeszcze wiosną daje liście, ale szybko chce wybijać w pęd kwiatostanowy. Chce dać kwiaty, bo chce wydać nasiona i chce przedłużyć gatunek. No to jest jej zadanie, nie na, nam dawać listki, ale wydać nasiona w tym drugim roku uprawy. Dlatego warto co roku wysiewać pietruszkę naciową do swojego ogrodu. To, że pietruszka naciowa jest rośliną dwuletnią i w tym roku będzie nam dawała listki, które będziemy zrywać, posadźmy trochę tych naszych pietruszek i zrywajmy listki, listki, siekajmy i do pojemnika, do zamrażarki. Będziemy mieć całą zimę świeże listki pietruszki, ale można też ją zostawić spokojnie w gruncie. Ona bardzo dobrze, pietruszka naciowa bardzo dobrze zimuje w gruncie, nawet jak nie ma śniegu, dobrze przezimuje i można podbierać listki. Oczywiście ta wegetacja będzie zahamowana zimą, bo będzie bardzo krótki dzień, będzie zimno, więc ona nie będzie chciała rosnąć, na to też jest metoda. Ale listki, które są, można podbierać. Zawsze po listku dwa z każdej roślinki można, można przynieść do domu jako ozdoba potraw. I wiosną, i wiosną ona znowu ruszy. Teraz, teraz będzie ruszała pietruszka ta ubiegłoroczna, dawała liście i dopóki nie pójdzie w pęd kwiatostanowy, no to te liście będą naprawdę bardzo smaczne. Nie wiem, jaką odmianę pietruszki lubicie, czy tę o karbowanych listkach, czy te odmiany o gładkich listkach. Jak widać, ja mam tutaj dwie odmiany i te dwie odmiany mają gładkie listki. Ja po prostu wolę te o gładkich listkach. Te karbowane pięknie wyglądają, ale Mi smakują lepiej te o gładkich listkach. No to wysiewamy, wysiewamy tę naszą pietruszkę. Ja będę wysiewał do od razu multiplatów. Można wysiewać do doniczek P dziewięć, a potem przepikowywać, ale, ale ja tym razem wziąłem multiplaty i będę tutaj wysiewał po kilka nasionek. To są jeszcze moje stare multiplaty, które zużywam do końca swoich dni. Już mają <laughs> dobrych kilka lat, więc naprawdę staramy się używać tych wszystkich naszych akcesoriów do wysiewu jak najdłużej, żeby jak najdłużej używać w ogrodzie. Przygotowuję trochę miejsca, trochę miejsca, czyli lekko, delikatnie, tylko delikatnie, bardzo delikatnie dociskam tutaj podłoże, żeby wypełniło komórki i robię w ten sposób takie dołeczki, niewielkie, niewielkie, płyciutkie dołeczki pod wysiew nasion. No dobrze, i co wysiewać? Wysiewać nasionka pietruszki są w miarę drobne, więc może zamiast teraz wysiewać, a potem podlewać, to najpierw podleję i dopiero wysieję. Podlanie na tym etapie dobrze nawodni podłoże, a jednocześnie, a jednocześnie nie spłuczę tych drobnych nasion gdzieś w jeden kąt komórki. O! I mamy już gotowe do wysiewu. Do każdej komórki dosłownie kilka nasionek, bo i tak, i tak będę zostawiał tylko jedną sadzonkę. Kiedy skiełkują, zostawię tylko tę najsilniejszą, tę najsilniejszą, którą posadzę później do gruntu. Pietruszki naciowej raczej się nie uprawia na multisowing, czyli na taki siew pęczkowy, jak w przypadku niektórych innych warzyw. Ona po prostu tworzy takie dosyć duże krzaki, gęste krzaki, w związku z tym jedna sadzonka obok druga to już by było troszeczkę za dużo. Wysiane? To co? No to teraz tylko okrywam albo podłożem, cienką warstwą, cienką warstwą podłoża, albo, albo wermikulitem po prostu posypuję te moje wysiane nasionka. I one już są przygotowane do wyniesienia do domu. Leżą, leżą na wilgotnej, wilgotnej glebie, na wilgotnym podłożu, są przysypane wermikulitem, który chroni przed odparowywaniem wody z podłoża, a jednocześnie chroni nasze roślinki.
Pietruszka jest warzywem chłodnolubnym. Potrafi już kiełkować w temperaturze plus trzech stopni Celsjusza, temperaturze gleby, ale lepiej ją na początek zanieść do domu, stawić na regał, na parapet, niech skiełkuje w tych cieplejszych warunkach, a potem, a potem, gdy tylko się pojawi, przenosimy ją do nieogrzewanej szklarni, do tunelu foliowego, inspektu, czy do takich regałów szklarniowych na taras i na balkon. Czy będę ją przepikowywał? Nie. Wysiałem do osobnych komórek multidoniczki po kilka nasionek pietruszki i kiedy wzejdzie, kiedy pojawi się ponad powierzchnią gleby i troszeczkę podrośnie, to wybiorę tę jedną, tę najsilniejszą i zostawię. Resztę usunę. Ta jedna musi mieć miejsce do tego, żeby się dobrze zakorzenić, żeby się dobrze rozrosnąć. Ona tak bardzo szybko nie będzie chciała na początku rosnąć. Pietruszka dłużej się zastanawia w stosunku, w porównaniu, nie wiem, z kapustą czy z sałatą, dłużej się zastanawia rosnąć czy nie rosnąć. No i potem w kwietniu, jeszcze nie wiem, jaką kwadrę wybiorę, czy kwadrę liścia, czy może kwadrę korzenia do posadzenia, do przesadzenia z tych komórek do gruntu czy do doniczek. Ważne dla mnie będzie, że korzenie tej pietruszki wypełnią całą komórkę, że zaczną tutaj dołem wychodzić. To będzie znak, że one już tutaj nieźle się przekorzeniły, że będzie można przesadzać. Dlaczego do gruntu i dlaczego do doniczek? No bo pietruszkę naciową można uprawiać nie tylko w ogrodzie na grządkach. Ją można uprawiać w pojemnikach na balkonie, na tarasach, w pojemnikach, czyli w skrzynkach balkonowych, w donicach. Będzie bardzo dobrze rosła, będzie bardzo dobrze się czuła i, i będą te świeże listki pietruszki pod ręką do zebrania. A uszczkniemy jeden, dwa listki, trochę posypać e, ziemniaczki albo dodać do zupy taką, taką zieleninkę. Boże, jak to pięknie przecież wygląda. Od razu, od razu danie smakuje dużo lepiej, jeśli zobaczymy naszymi oczami te listki e, pietruszki. To jest też sposób na to, e, że teraz wysiewają, teraz wysiewając tę naszą pietruszkę naciową, możemy, nawet mając ogrody, posadzić do doniczek tę sadzonkę. Przez cały rok uprawiać w donicy, oczywiście podlewać, oczywiście warto by było zasilić się, bo ta rozsada dłużej będzie i potem w donicy też będzie dłużej, więc podlać biohumusem, czyli takim produktem pracy dżdżownic. To jest płynny biohumus, którym ja te długo pozostające w doniczkach rozsady zasilam.
Nic innego nie jest potrzebne tak naprawdę do tego, żeby dobrze one rosły. To potem te donice z tymi pietruszkami naciowymi na zimę możemy przenieść do szklarni bez wykopywania, tak, i przesadzania, tylko od razu donice przenieść do szklarni, postawić na stołach szklarniowych, już będą mieć lepsze warunki, już dłużej będą dawać zielone listki. Albo po prostu postawić na parapecie okiennym w kuchni <laughs> i mieć zielone listki, tę zieloną natkę przez cały rok. Bądźcie z Naturalnie o ogrodach. Codziennie coś ciekawego Wam wrzucę z wysiewanych nasion. To, co sam wysiewam w swoim ogrodzie do własnej uprawy. Subskrybujcie kanał Naturalnie o ogrodach. Do zobaczenia.